Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, co jest na nebesach, niechaj świętycja imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj буде wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Módlmy się o pogłębienie naszej wiary, nadziei, miłości. Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками i błogosławiony plód Twego Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками i błogosławiony plód łona Twego Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Rozważamy tajemnicę światła, tajemnica pierwsza, chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Kiedy Jezus przyjmuje chrzest z rąk Jana Chrzciciela, wchodzi w wody. Woda symbolizuje grzech. Pan Jezus wchodzi w nasze grzechy, w grzechy tamtych ludzi, nasze grzechy, po to, żeby nas z tych grzechów wyzwolić, uwolnić. W czasie chrztu z nieba odzywa się głos: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. W sakramencie chrztu, naszego chrztu, można powiedzieć tak obrazowo, Pan Jezus wypowiada również te słowa: Ty jesteś moim umiłowanym dzieckiem, umiłowaną córką, umiłowanym synem. W momencie sakramentu chrztu nadane nam jest imię, stajemy się dziećmi Bożymi, umiłowanymi. Może się zdarzyć, że mama nas porzuci, tata nas porzuci. Może się zdarzyć, nawet nie będziemy znać naszych rodziców, ale zawsze będziemy kochani, chciani przez Boga. Boga, który jest wielką miłością, który daje nam życie.
Ojcze nasz, to jest na nebesach, niechaj świętycja imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O nasz luby, o mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga. Cud Pana Jezusa w Kanie Galilejskiej.
Ten pierwszy cud, którego dokonał Jezus, dokonuje się na prośbę Matki Najświętszej. To ona zauważyła kłopot, to ona zauważyła problem państwa młodych, to ona przychodzi z pomocą. Panie Jezu, który byłeś zaproszony na wesele w Kanie Galilejskiej, naucz nas wszystkich, abyśmy zawsze zapraszali nie tylko na swoje wesele, ale przede wszystkim do swojego życia każdego dnia właśnie Ciebie i Matkę Najświętszą. A wtedy nasze problemy, trudności, które są nieuniknione, które rozmaite będą na nas przychodzić, to kiedy będziemy mieli w swoim życiu Ciebie, a nawet w swoim sercu Ciebie w Komunii Świętej, to o wiele łatwiej będzie nam te problemy, trudności rozwiązywać, o wiele łatwiej je znosić. Ojcze nasz, co jesi na nebesach, niechaj świętycja imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na nebi, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, nauczanie o Królestwie Bożym i wzywanie do nawrócenia. Panie, Ty na różne sposoby ciągle nas nauczasz o Królestwie Bożym, o zmartwychwstaniu, o Bożej miłości, o Bożym miłosierdziu, ale i ciągle wzywasz nas do nawrócenia. Naucz nas dostrzegać i doświadczać Bożą miłość i Boże miłosierdzie, a wtedy łatwiej nam będzie się nawracać, bo czasem w naszych sercach chowają się różnego rodzaju lęki, obawy. Czasem mamy wykrzywiony Twój obraz i patrzymy na Ciebie jako na Boga, który karze, który wymaga, który sądzi. Naucz nas i pozwól doświadczyć Ciebie jako kochającego, miłosiernego Ojca. Ojcze nasz, co jesi na nebesach, niechaj świętycja imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, i błogosławiony plód łona Twego Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, i благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, i благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, i благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, i благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, i благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy,
zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta. Przemienienie Pana Jezusa na górze Tabor. Panie, który okazujesz swoją boskość swoim uczniom po to, aby ich umocnić przed zbliżającą się męką i śmiercią, aby nie stracili wiary. Prosimy Cię, abyś i Ty różnymi sposobami umacniał naszą wiarę, abyśmy jej nie stracili wskutek różnych trudnych sytuacji w życiu naszym, w życiu naszych bliskich, abyśmy nie odwrócili się od Ciebie, abyśmy przetrwali czasem momenty doświadczeń, które na nas zsyłasz po to, dopuszczasz, zsyłasz po to, aby dokonało się jeszcze jakieś większe dobro, aby nas wypróbować, bo tak jak złoto próbuje się w ogniu, tak duszę ludzką próbuje się w ogniu doświadczeń. Nasza wiara wypróbowana będzie mocna.
Prosimy Cię o to, Panie, abyś umocnił naszą wiarę. Ojcze nasz, co jesi na nebesach, niechaj świętycja imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj буде wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego,
zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Tajemnica piąta, ustanowienie Eucharystii. Dziękujemy Ci, Jezu, za ten sakrament, dzięki któremu możemy Ciebie ciągle spotykać na ołtarzach całego świata. Dziękujemy za to, że możemy Ciebie adorować, wpatrywać się w Ciebie, a przede wszystkim, że w Komunii Świętej możemy przyjmować Cię do swojego serca. Prosimy Cię, abyś zawsze nas mobilizował do tego, by nasze serce było czyste i piękne, aby nasze serce było jak tabernakulum, do którego Ty możesz wejść i z tego tabernakulum naszego serca możesz patrzeć na naszych bliskich, możesz nam pomagać pokonywać trudności, życiowe kłopoty, możesz dzielić z nami wszystkie radości i smutki codziennego dnia. Ojcze nasz, co jesi na nebesach, niechaj świętycja imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maria, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Raduj się, Maryjo, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Sława Ojcu i Synu, i Świętemu Duchu.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Zapada zmrok, już świat ukołysany, znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok, uśpionym wsiom, ukołysanym miastom. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc.
Uśpionym wsiom, ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc i ludzkim snom błogosław dłonią jasną i oddal od nich cień codziennych trosk i tym, co znów nie będą mogli zasnąć. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc i tym, co znów nie będą mogli zasnąć. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. A komu noc czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i moc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I tym, co dzisiaj zasnął raz ostatni, Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. Zasypia świat piosenką kołysany, odpłynął dzień, by jutro wrócić znów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najszczęśliwszych snów. Uśmiecham się do Ciebie na dobranoc, piastunko moich najszczęśliwszych snów. Nad Ojcem Świętym czuwaj nieustannie, bo On w Twe ręce złożył ufność swą i Jemu też tam Na Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. I jemu też tam hen na Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą, dobrą noc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę.